Ej, a wpiszę Young Multi Net Worth. Ile jestem wart tej kurwy? Co to kurwa jest niby? Co? Że ja niby tylko 7000 dolarów zarobiłem w 2019 roku? Chyba was pokurwiło. Oni są niepoważni! To oni myślą, że ja zarobiłem 26 tysięcy w 2019. Słodkie. To słodkie, naprawdę. Chyba oni są niepoważni. Oni myślą, że ja 639 dolarów, że ja 896 dolarów w grudniu zarobiłem.
Klaudia Dia, odpalisz Drug Dealera czy bez gierek dzisiaj? 15 złotych.
Może odpalę, może odpalę. Słodkie kurwa, że tak myślą. Co to jest za strona w ogóle? To jest jakiś kurwa fake w chuj. Ha! Mocne. Starczyło na leasing? Nie, nie, nie. <laughs> A ile zarobiłeś? No nie wiem, nie pamiętam. Mocne. Mocne, tak szczerze. Co to za gówno? No nie wiem, jakaś gówno strona strasznie. A na przykład Drake Net Worth. O kurwa. No jestem blisko. 70 milionów dolarów rocznie. Blisko, blisko. <laughs> Mega blisko. Czekaj. Top 10 wealthiest musicians in the world. To jest fake, kurwa, chyba. Bo ja czytałem. Czekaj. Top, a czekaj, top 10 wealthiest rappers. O!
Kanye West? Niemożliwe, kurwa, że Kanye West jest naj... A nie, dobra, nie. Zapomniałem, że on przecież, kurwa, buty napierdala. Kanye West. Później jest Jay-Z, P. Diddy, Eminem, Master P, Drake, Swizz Beatz, Wiz Khalifa. O kurwa! PSI! A Young Multi na której pozycji? No cóż. Niedługo będę tutaj. PSI! PSI! PSI coś wydaje? Rok temu ostatnia piosenka. Ale on musiał nakurwić pieniędzy, co? On nawet w Korei nie jest tyle warty? Myślisz? Ale z tego co wiem, Drake w top piątkę wskoczył pod koniec 2020 chyba. Z tego, co pamiętam. Jeśli dobrze pamiętam. Więc to jest jakiś not updated. Tak mi się wydaje. Uwierzyłbym w BTS, ale ni chuja nie uwierzę w PSI. Ale dlaczego? Jak on ma tam psa? Psy, jak się to wymawia? Psy? PSI, kurwa? Nie wiem. PSI z zagadki Miami. Tego. Dlaczego on jest w ogóle jako raper? Przecież on nie robi rapu, tylko robi K-pop chyba, nie? To rap był, kurwa? Fuck. Nie wiem. A Travis? Travis nie jest jeszcze tak bogaty. Travis za krótko jest na scenie, żeby być w topce jeszcze bogatych. Może w 2021 skoczy do 30. Po tych wszystkich kolabach i w ogóle. W sensie net worth jego pewnie wskoczy, nie? No Travis jest za krótko, kurwa, stary. Zobacz, ile Kanye West napierdala. A zobacz, ile Travis na przykład. A Jay-Z? No mordo, Jay-Z ma wytwórnię i dlatego on jest tyle hajsu ma.
Oli siema, znasz Jacusia?
Znam Oli.
Jak nie, to dawaj przesłuchaj od niego nutki, bo moim zdaniem młody talent w chuj. Oro 5 złotych.
Znam Oli, całkiem spoko. Pomimo, że to nie jest jakiś mój gust, to jest bardzo spoks. K-pop ogólnie mówią na koreańskie piosenki, nie rozróżniają na K-rap, K-rock, tak jakby cały świat twierdził, że robisz disco polo, bo to polskie. No ja robię disco polo. W ogóle widzieliście, że... Czekajcie, muszę to znaleźć najpierw. Widzieliście, że... Wait. Że jebany Lil Uzi sobie wmontował w czoło diament warty 20 milionów? Ja powiem tak, że 24 miliony. Ja powiem tak, że on jest kosmitą. To on nie może być z tej ziemi. Mówił, że zbierał na ten diament od 2017 roku. <laughs> Wygląda jak Raven z Teen Titans, a nie tak jak ten z Avengersów. Jak on miał? Vision? Avengers Vision, tak? Pa. To jest on. Szczerze, jakbym miał tyle pieniędzy, to bym sobie wmontował w czoło lustro. Dzięki temu ludzie, którzy by ze mną rozmawiali, zawsze widzieli swój ryj i by się peszyli, bo by widzieli swoją mordę, jak robią miny. I wtedy by ich pewność siebie spadała na dół, a ja bym był ponad wszystkimi. Wygrywałbym każdą dyskusję. Bo na przykład on by mi tam powiedział jakiś argument, a ja tak. Widzisz tu? Widzisz siebie? Patrz jaki ryj, kurwa. A on tak. Przegrana.